Jeśli ci jest źle w kraju, zostań strażnikiem wolności. Ja jestem ze Zbąszynia, około 78 km od Poznania.
Dzisiaj spotkaliśmy się tutaj w Poznaniu dzięki Leszkowi, jako Strażnicy Wolności. Leszek Patalas tutaj, główny koordynator na Wielkopolskę. Zorganizowano bardzo fajne spotkanie różnych osób, które chcą się, miejmy nadzieję, zaangażować w naszą działalność, budowanie struktur, budowanie organizacji, budowanie jakichś działań. I tu pierwsze spotkanie takie odbyliśmy w gronie kilkunastu osób, pierwszych, z którymi tu jesteśmy. Tam jeszcze toczą się rozmowy w drugim pokoju. To wszystko dzieje się oczywiście w podziemiu, no jak widzicie, nie, tak jesteśmy w podziemiu, pod ziemią.
Musimy jeden na drugim polegać, bo w przeciwieństwie nie jest w stanie nic zdziałać. Musimy każdy mieć jakieś zadania do wykonania. Jeden potrafi to robić, drugi to, żeby się móc wspólnie wspomagać w działaniach walki z tym systemem.
Władzy się nie spodobałem moje działania obecne, które po prostu nie biorą pod uwagę, że walczymy o godność, o wolność człowieka, o szacunek. To im się nie podoba. Osaczony przez władze gminne, można powiedzieć w połączeniu z policyjnymi, no bo jednak dookoła policja, a władza miasta to się znają jak łyse konie praktycznie. I dlatego próbują po prostu w mieście jako jedyny, który cokolwiek próbuje działać i wspomagać, uświadamiać społeczeństwo, roznosząc ulotki i mówiąc, co się dzieje, to oni po prostu z tego i nagłaśniając megafonem czy odnośnie informacji, po prostu nie mogą ścierpieć i dlatego próbują mnie upokorzyć jak tylko w jeden sposób. Postanowienie przewodniczący sędzia Marek Łączny. Rozpoznania sprawę Leszka Patalasa obwinienia o wykroczeniu z artykułu 116 paragraf 1a KW z urzędu w przedmiocie dopuszczenia dowodu o opinii biegłego na podstawie artykułu 42 paragraf 2 KPSW. Postanawia dopuścić dowód opinii biegłego lekarza psychiatry Małgorzaty Przybylskiej z Samodzielnego Publicznego Szpitala dla Nerwowo i Psychicznie Chorych w Międzyrzeczu na okoliczność ustalenia, czy obwiniony Leszek Patalas cierpi na chorobę psychiczną, upośledzenie umysłowe lub inne zakłócenia czynności psychicznych. Czy w chwili popełnienia zarzuconego mu czynu był w stanie rozpoznać jego znaczenie i pokierować swoim postępowaniem.
Czy w aktualnym stanie zdrowia zdolny jest do udziału w postępowaniu w sprawie o wykroczenie, a jeśli nie, to jakiego powodu i jak długo niezdolność będzie trwała. Ja zbulwersowany jestem, nie tylko zaskoczony, bo ja miałem świadomość czynu, że nie noszę kagańca z całą mocą. To dla mnie to jest oburzające normalnie, tego się nie da nawet określić. Jestem zbulwersowany i zniesmaczony i można powiedzieć wściekły. Jak można potraktować człowieka, który całe życie walczył? Ja działałem na niwie krwiodawstwa. Byłem w klubie, byłem sekretarzem klubu Cenne Krople. Udzielałem się, jak to się mówi, w krwiodawstwie. Robiliśmy akcje spontaniczne, jak to się mówi, promowaliśmy kult krwiodawstwa, oddawania krwi w szkołach. Zbieraliśmy nawet fundusze, żeby ten klub jakoś tak funkcjonował. Zbieraliśmy makulaturę, pozbieraliśmy sponsorów, zdobyliśmy sztandar, potrafiliśmy z kolegami, koleżankami ufundować, znaczy sponsorzy. Tym sztandarem jeździliśmy po całej Polsce, w różnych uroczystościach. Tak samo w mieście uroczystości uczestniczyliśmy w mieście gminnych uroczystościach. Reprezentowałem klub, niosąc sztandar. Zostałem oznaczony Srebrnym Krzyżem Zasługi od prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej za działalność w krwiodawstwie. Zostałem oznaczony przez ministra zdrowia, zasłużony dla ochrony zdrowia, to jest bardzo też rzadkie oznaczenie. Przez ministra zdrowia też zasłużony dla zdrowia narodu. Więc cały czas działałem. Działałem też w Stowarzyszeniu Towarzystwa Gimnastycznego Sokół, który też wielokrotnie reprezentowałem na niwie sportowej, jak i gminnej w uroczystościach patriotycznych. Więc cały czas byłem, dlatego byłem znany. Jeszcze zostałem też w 2014 roku Człowiekiem Roku 2014 roku, głos Dziennika Wolsztyńskiego. Pewnego dnia, jak byliśmy na pikniku w Międzyrzeczu też, spotkałem się ze, jak to się mówi, ja nazywam to guru, człowiekiem, który poruszył mnie dogłębnie.
Oglądając go na różnych live'ach, na różnych protestach Grzegorza Hercunia, uważam go za, jak się mówi, patrona mojej działalności, bo mi, jak to się mówi, dużo dało mi do zrozumienia, o co walczymy. I tak nasza przygoda się zaczęła. Spotkaliśmy się w Warszawie na proteście po raz pierwszy. Później spotkaliśmy się w Międzyrzeczu na pikniku wolności z Dniem Dziecka połączony. Było pięknie. Zaskoczyło mnie chęć odwiedzenia mojej miejscowości i mnie, pokazania, że nie jestem sam w Zbąszyniu. Grzesiu wraz ze swoimi przyjaciółmi przyjechali mnie odwiedzić do gminy Zbąszyń, do miasta, w którym przeszliśmy się po mieście w naszych barwach Strażników Wolności. Pokazałem miasto, pokazałem, gdzie włodarz urzęduje. I po prostu pokazaliśmy się, że ja nie jestem sam, że mam wsparcie. Chwała i cześć Grzegorzowi Hercuniowi. To, że mnie teraz na badanie, to jest tak uwłaczające, ja jestem po prostu normalnie tak zbulwersowany, że to jest po prostu zwykła nagonka, żeby się pozbyć człowieka, żeby go zdyskredytować za wszelką cenę.
Zapadam w ciemność i las to moje życie, to mój dom. Przyjaciel księżyc w porę zgasł, mateczka noc okryła mgłą.
Nadzieja gaśnie podobno ostatnia, a ja wciąż tu jestem, żyję, chociaż ona już umarła. Tylu przyjaciół odeszło stąd, została garstka w domu Pana Boga, a nas czeka jeszcze walka. Nie zostało nam nic, tylko nasza matka Polska w sercach, w najskrytszych marzeniach. Niepodległa, wolna, wielka, trzeba spojrzeć prawdzie w oczy.
Żaden z nas nie przetrwa, odejdziemy jak przystało na żołnierzy z bronią w rękach. Po prostu chciałem być wolny i żyć normalnie, a zostałem zmuszony, by zmierzyć się z czerwonym jarzmem. Ścigają mnie jak sfora psów i traktują jak zdrajcę tylko dlatego, że mam orła w koronie na czapce. Domyka się obławy krąg, jutro nie będzie nas. Przejdziemy jako niezłomni na drugą stronę w lepszy świat. I chociaż nie wiem, czy zostanie po nas choćby drobny ślad, Panie Boże, ratuj Polskę, a nam wybacz i nas zbaw!
Za to, że wolnym chciałem być, ścigają mnie jak sfora psów. Ci, co na smyczy wolą żyć i nie podniosą nigdy głów. Moja wolności nie znał cię żaden niewolnik, żaden pies. Dla nich obroża zwykła rzecz. Dla mojej szyi pętlą jest, dla mej wolności. Mojej wolności.